14 listopada doszło do śmiertelnego potrącenia pieszego na przystanku Dąbrowskiego Tatrzańska. 58-letni mężczyzna wszedł wprost pod zjeżdżający do zajezdni skład 2514 plus 2516. Przerwa w ruchu trwała do godziny 12:50. W sobotę, 14 listopada, odbyła się impreza komunikacyjna Jesiennie po Łódzku. Tuż przed godziną 10 miłośnicy z całej Polski zebrali się na krańcówce przy dworcu kaliskim przy Ikarusie 280-26 numer BV04 z buslodz Volan. Kilka minut po godzinie 10 autobus wyruszył w trasę. W czasie jazdy rozdano pamiątkowe bilety. Pierwszy postój odbył się na dworcu Łódź Fabryczna. Ciekawość gości wzbudził Ikarus 260 spółki Koro. Pierwszy fotostop odbył się pod beczkami Gromana na ulicy Targowej i był kontynuowany kilkadziesiąt metrów dalej na ulicy Tylnej. Nieco klimatu dawnej Łodzi można było zaznać na ulicy Przędzalnianej pod dawną fabryką Karola Scheiblera. Później przyszedł czas na klimaty lat 70. Ślimak na ulicy Niciarnianej, ulicę Puszkina przy Dostawczej i ulicę Lodową przy Wedmanowej. Następnie miał miejsce najciekawszy fotostop na trasie, na ulicy Kotoniarskiej. Na Alei Ofiar Terroryzmu 11 września uczestnicy wycieczki mieli okazję wykonać kilka ujęć autobusu w ruchu miejskim.
Kolejny fotostop odbył się na rzadko odwiedzanej przez miłośników krańcówce Feliksin. Konieczność uzupełnienia zapasów zaowocowała sklepostopem na ulicy Służbowej. Następnie autobus udał się pod CKD, po czym ulicą Chmurną dotarł do Telefonicznej, gdzie wzbudził zainteresowanie mieszkańców. Kolejną serię zdjęć wykonaliśmy przy krańcówce tramwajowej Stoki, po czym skręciliśmy w brukowaną kocimi łbami ulicę Giewont. Dosyć miasta. Kolejnym punktem imprezy były Łagiewniki i postój na ulicy Wycieczkowej. Nie lada gratką była też możliwość sfotografowania autobusu na ulicy przy Klasztorze. Kolejnym hitem był wjazd w ulicę Ziołową. Tutaj Ikarus był prawdziwym królem drogi. Krótki fotostop odbył się na ulicy Sowińskiego przy Placu Pamięci Narodowej. Pierwsze nocne zdjęcia zrobiliśmy na ulicy Traktorowej. Następnie udaliśmy się na ulicę Olsztyńską w poszukiwaniu zaginionych foteli z Ikarusa. Ostatni fotostop odbył się na Placu Wolności. Stąd autobus pojechał w okolice Dworca Fabrycznego, a następnie skierował się ku Dworcowi Kaliskiemu. Tutaj impreza dobiegła końca. Wycieczkę można uznać za sukces. Trzeba przyznać, że miłośnicy z buslodz volan umieją wybrać ciekawe miejsca na fotostopy. Oby tak dalej.
19 listopada odbyła się łódzka premiera Solarisa Tramino. Pojazd posiada dość przestronne i eleganckie wnętrze. Wrażenie robi podświetlany na pomarańczowo sufit. Uwagę przykuwa oryginalny design foteli. Siedzenia są niestety twarde. Wagon wyposażono w system informacji audiowizualnej oraz ekrany LCD. Zainstalowano automat do sprzedaży biletów. Bezpieczeństwa wewnątrz pojazdu strzeże system kamer. Stanowisko motorniczego zapewnia duży komfort pracy. Choć i tutaj zainstalowano twardy fotel, to wyposażono go w regulowany podłokietnik. Funkcjami tramwaju steruje się za pomocą ekranów dotykowych. Zamiast tradycyjnych luster zastosowano system kamer. Drzwi do kabiny zaprojektowano w taki sposób, żeby po otwarciu dopasowywały się do ścianki działowej. Mankamentem wagonu jest dobór koloru przycisków otwierania drzwi. Następnego dnia wagon załadowano na lawetę i zawieziono na testy do Poznania. Tamtejsze MPK niedawno rozstrzygnęło przetarg na dostawę 40 wagonów tramwajowych na korzyść Solarisa. 19 listopada wieczorem doszło do kolejnego wypadku tramwaju spółki MKT na ulicy Zgierskiej. Na skrzyżowaniu z ulicą Biegańskiego wagon numer 40 uderzył w bok Volvo B10L numer 1869 kursującego na linii 79. W tramwaju potłukły się reflektory oraz doszło do wykolejenia dwóch wózków. Autobus ma uszkodzony bok na wysokości drugich drzwi. Czyżby MKT postanowiło pozbyć się konkurencji przy użyciu kamikadze?